Tu. Teraz tak. Wiesz jak jechać?
Wiem.
No to jedź. Gazu, kurwa! Opluję se telefon przez ciebie.
<laughs> Ale się upierdol.
Wrzuć, wrzu wrzuć jedynkę. Masz. Jeszcze raz. Czekaj. No i trzy, trzymaj. Ja cię teraz pchnę i puścisz sprzęgło i wciśniesz, tylko trzymaj równowagę. Puść! I wciśnij gazu, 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 gazu. No. Zobaczymy, czy dwójkę wrzuci.
Umiesz jechać? Umiem, bo to jest.
A co się kurwa śmiejesz?
Chodź kurwa.
Spierdalaj. Tylko że kurwa to jest tak. pięć sekund nagrania motoru, a dwadzieścia sekund kurwa rampy, chłopie. Tylko słuchasz naszą rozmowę. A jest redukcja.
Redukcja później kolana.
Tu się nie dać kurwa pauzy. Jeszcze ty chłopie tutaj będziesz stuntował.
Ja kurwa. Jak ja tu wjechał, tylko nie chcę ci pokazywać nawet.
No tak, tak. A kur... Ty, tu miejsce kurwa dla Zawadzkiego, chłopie. Wyślę mu to. Ej, Radek, z dedykacją dla Fischera. Patrz kurwa, jak ty masz miejsce do trialu. O, czekaj, czekaj, stunter. Dajesz! Dajesz malina, ciągniesz! Firmowy sa... Kurwa, mój motor! Wziąłeś jaki stunter?
Chodź do góry.
O kurwa, to się zapada, debilu.
To jest imbecyl, to się chodzi po równym.
Pierdolę cię, gościu, jak... Co ja kurwa poszedłem na jakiś...
O kurwa, no.
Co za frajer mój kask Naksy za dwie stówki położył na jakiś balach.
Ja se tu położyłem.
A zajebać ci?
Nie, trzeba.
To też jest kask. O kurwa, czekaj, ja stąd skoczę. O ja pierdolę, tu trochę wysoko jest. Nie śmiej się, chuju. Stunter!
Normalnie idiota.
Ej kurwa, ja nie wiedziałem, że to jest tak wysoko. Ej, bez kitu.
Ja stąd skaczę, o kurwa.
Ej chłopie, no ja, ja myślę, że mam kurwa ziemi pod nogami, dopiero jeb, chłopie, aż mi kurwa grzywka podskoczyła. Jezusie.
Co za jebany idiota.
No ale patrz, chłopie, tu jest kurwa za jakiś... Ty, tu są dwa metry? Nie. A jakiś metr? Ja mam metr osiemdziesiąt. Ile ty masz?
Metr osiemdziesiąt.
No to ja mam tyle co ty, to tu jest chłopie jakiś... Metr sześćdziesiąt, kurwa. No patrz. Ty no gościu, ty to jak... Ja jeżdżę na motorze, kurwa, nie jestem Adam Małysz. Stunter. Nagrywamy stuntera. Dawca. Dajesz, dawca!
Dobra, tu spadłeś.
Hamuj, hamuj. Dawaj teraz temu Downowi, znaczy Bartkowi, trzymaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja ci powiem jak. Da, da, daj trochę gazu. Da, dawaj gazu po prostu.
Powiedz mi, jak się neutral zaświeci. O, dobra.
Czy ja też zostanę poinstruowany, jak jechać?
No nie wiem. Dlaczego ty sobie mój kask ubierasz? Nie, no dobra, załóż, potem go do odwszenia.
Dobra, panie władco, pójdzie to, kurwa.
No władca, no i królu jeszcze.
Ta, no.
Ale czy nie, nie, sprzęgło najpierw.
Pęgło jest.
Bieg w dół.
Jedynka w dół.
Ale ta, ale czekaj, jak dajesz jedynkę, daj trochę gazu, bo ci może zgasnąć. Gazu trochę. Ga dobrze, daj trochę jeszcze. I puszczaj powoli sprzęgło. Debilu, gazu! Kurwa, jeździ gorzej niż... Dwójkę! Sprzęgło i lewarek do góry! No popatrzcie, no nie wrzuci dwójki matą. Będzie mi piłował, kurwa, motor na pierwszym biegu. Patrz, jedzie pociąg. Jedzie pociąg z daleka, na strączka nie zaczeka. Co? Dwójka jest w górę! No.
Dobra, chociaż sprzęgło wcisnę.
Stunter. Co za matą? Stunter. No nie, no on mi zakatuje motor. Cześć, gdzie mi kurwa odpadła ta część od manetki? Debilu pojebany, hamuj! Hamuj! Nie, ja tego kurwa nie zostawię, no tak, przecież on mi roz... zajebie silnik matą. Delikatnie, mało gazu! Nie no, ja tego nie opublikuję, bo powiedzą, że ja kurwa daję jeździć, nie wiem, niepełnosprawnym. Hamuj, koniec jazdy! Tylko nie dawał już tak dużo gazu, wciśnij sprzęgło. Sprzęgło i hamuj. Ty kurwa jesteś tylko pyt... Co ty?
Umiesz, kurwa.